Dzisiaj jest 30 października 2022. To wymyśliłam sobie, że tak spędzę weekend, że pojadę sobie pociągiem Kolei Mazowieckich do Małkini. Zapakuję sobie sprzęt. O, mam tutaj sprzęt na rowerze. Jest zapakowany. I jadę no, jakieś 30 kilometrów do takiej agroturystyki w miejscowości Ołtarze Gołacze nad Bugiem. Biorę pokój, ale zamierzam, no, zabrałam ze sobą sprzęt, więc zamierzam rozłożyć namiot i spać w namiocie <laughs> w noc z 30 na 31 października. No, są takie ciepłe dni, dosyć, jakieś 15 stopni jest w tej chwili, ale wieczorem spada do 5, nie? I chcę sprawdzić, czy dam radę, czy wytrzymam. Także tak sobie wymyśliłam i jutro wracam. To jest niedaleko. Taki mam pomysł. Najpierw muszę poszukać bankomatu. Jeszcze trochę tam wybrać jakąś stówkę dla pani Krysi i może jakiś sklep będzie. Jak nie, to nie szkodzi, bo jedzenie takie obiadowe to mam, to sobie zaleję liofilizat, tak się ten, ale zapomniałam po prostu na śniadanie, nie? I coś tam trzeba będzie pokombinować u tej pani Krysi. Dobra, działam. A, takie tereny wiejskie to są tutaj nad Bugiem. Tam jest wał i za tym jest zaraz rzeka Bug, za tym wałem. I tam można by było jechać. Ja tak kiedyś jechałam, tam właśnie wzdłuż rzeki, ale dziś mi się nie chce. Dziś wolę asfaltami przez wsie równolegle. No, ładna pogoda, piękna jesień. Prędkości nie mam oszałamiającej, ale tak sobie postanowiłam, że to będzie taka bardzo lajtowa wycieczka. Bardziej pod kątem biwakowania. Trzeba łapać takie weekendy jesienne, bo wyjątkowe jest. W jakiejś wsi po drodze zjechałam pod sklep, bo tu jest ławeczka. Sklep jest zamknięty oczywiście, bo niedziela. Się napiję kawy, zjem coś tam, miałem jakieś batoniki, jakieś tam kółka kukurydziane. Bo jestem głodna, a tam jest już blisko, w sumie mam jakieś 15 kilometrów do tej agroturystyki, to już nie chcę żadnego obiadu zalewać, tylko po prostu tak przekąszę coś.
Taka dosyć spora bateria tego jedzenia, no ale to ja często nawet z powrotem przywożę z wyjazdu to słodycze. No po prostu tak lubię mieć, nie? Że jakbym zgłodniała, to mam co tam przekąsić, no. Dobra, trzeba jechać dalej. Teraz będę na miejscu i trzeba szybko namiot rozkładać. Chociaż w sumie jak jest chłodno, to rozkładanie namiotu to niezły taki taka gimnastyka <laughs> rozgrzewająca.
Za 90 metrów skręć w lewo w Bukowska.
Już nie pamiętam, który to był dom, ale zaraz mi nawigacja pokaże. Nie wiem, czy to tutaj nie było. Chyba Ołtarze Gołacze 26. Tak, dobra. Zatrzymamy. Tak, to jest tu. Sprawdziłam w internecie 26, bo nie pamiętałam. A zresztą jest napisane. Gospodarstwo agroturystyczne Mazowiecki, współpracujący z Mazowieckim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Warszawie. <laughs> Krystyna Mazur. Dobra. Tutaj muszę wejść. I tam jest rzeka Bug. O, już idzie pani Krystyna. <laughs> Dobra, muszę wyłączyć na chwilę.
O, załapałam się na ognisko. <laughs> Tutaj byli państwo, którzy wędkowali, ale już poszli. Nie chciałam przy nich nic nagrywać, bo to tak bez sensu, obcy ludzie, będę nagrywała film. Zostawili mi ognisko. Zjadłam z nimi przy tym ognisku, pogadaliśmy chwilę. Namiotu tu nie widać za bardzo. Zaraz tu, o. Nie widać. Nie wiem, później w namiocie coś nakręcę może. Byłam w moim pokoju, zostawiłam sobie tam kosmetyki na jutro rano, wykąpałam się, umyłam się cała, no i teraz widzę, że patrzę na termometrze w telefonie, to temperatura spada, jest w tej chwili było 10, jest 9 i no w nocy spadnie do 6, do 5, nie? Na razie idę <laughs> do namiotu, jestem poubierana. W namiocie powiem, jakie mam warstwy. No zobaczymy, no. Jak będzie zimno, to najwyżej wrócę do pokoju. Dobra, także wykąpana jestem, poubierana. Mam specjalnie kominiarkę wzięłam, <laughs> żeby mi tutaj nie, bo jak jest czapka, to tutaj zawiewa też czasami. Zobaczymy, idziemy do namiotu. Sytuacja jest taka, że no jestem w namiocie, jest godzina, która to chyba koło 20 tego nowego czasu. Temperatura spadła do 8. Także pewnie do północy spadnie do 6 albo do 5. Jest 7 rano. Chociaż ja już chyba z godzinę nie śpię. No i tak, w sumie nie zmarzłam. Jedynie mi trochę zimno jest w stopy, pomimo tych trzech skarpetek. Zimno trochę w stopy, ale nie jakoś tak strasznie, nie? No ale w nocy ubrałam jednak tą kurtkę puchową. Także spałam i w kurtce, i w śpiworze puchowym. Dobra, zbieram się, zaraz pójdę tam do pokoju. No.
<laughs> No i katar dostałam przez tą niską temperaturę jakoś tak. Ale w sumie to cichutko. Piękne niebo było, zasiane gwiazdami. To takie niebo jest właśnie tylko poza miastem. W mieście takiego nieba nie ma, bo światła miasta powodują, że nie widać tych wszystkich gwiazd. Dobra, zbieram się. Ej, tak. No jest zimno na pewno, nawet teraz nie patrzyłam, ile jest stopni. Zaraz sprawdzę, o. No tak, jest 6 stopni. W środku nocy się zrobiło 6 stopni, tak nadal jest 6 stopni. No. Ale chyba jest wschód słońca, zdaje się. Jakieś koguty. Słychać. Wyjdę na zewnątrz, zrobię jakieś zdjęcia. A w nocy jak wychodziłam, to wszystko było mgłą spowite. No, fajnie. Dobra, zobaczę, jak wygląda ten wschód. Porobiłam trochę zdjęć. Jest wschód słońca. Widać go tam. Słoneczko se wschodzi z tej strony. No. Jest wszędzie mokro, rosa taka poranna. <laughs> No pięknie jest. Jest mgła nad rzeką, ale ja myślę, że za jakieś 2-3 godziny ta mgła zejdzie. Dobra, wezmę kilka rzeczy, idę do łazienki i do kuchni tam. Może się jeszcze położę w pokoju. W sumie jest bardzo wcześnie. <laughs> Dobra, idę do budynku. A tam pan łowi ryby. <laughs> Już jest też wcześnie. Idzie do mnie pewnie zapytać, jak było. To z tym panem siedziałam przy ognisku wczoraj. No, pan już poszedł. Ja wzięłam takie najpotrzebniejsze rzeczy do sakw i pojadę tam z sakwami do góry, żeby sobie tam śniadanie zrobić czy coś, a zostawię na razie namiot, bo on jest mokry. To znaczy ja się tego spodziewałam, nie? Że będzie taki mokry, ale jest bardzo mokry. To przy rzece to rzeczywiście nocowanie przy rzece to sama woda, nie? No ale to się wysuszy do 10, maks 11 powinien się wysuszyć. No, tu jest Bug, ale nic nie widać prawie. No pięknie to wygląda.
Widoczek jest przepiękny. Naprawdę. Tutaj wśród tych drzew to widać tą rzekę, to no, już jakieś kaczki tam pływają. Super miejscówka. Dobra. Idę do budynku. No, zaczynam pakowanie, jest koło południa i on się wysuszył, ten namiot, ale widzę, że jeszcze jest trochę w niektórych miejscach wilgotny, <laughs> ale ja przezornie wzięłam ze sobą z domu, pokażę, co wzięłam. <laughs> Rolkę papieru kuchennego i po prostu go trochę wytrę, żeby on taki mokry nie był spakowany. No. Także zaczynam pakowanie. No i będę jechała. A teraz ładnie widać Bug, lepiej trochę, bo nie ma już tej mgły. Widać, jak ta miejscówka wygląda. Teraz podejdę tam bliżej. No, ta działka pani Krysi jest nad samym Bugiem. Zejście brzeg do Bugu obejmuje. No, tam krowy z drugiej strony się wypasają. Dobra, zbieram namiot. Spakowałam namiot. No, tropik jest w połowie mokry. Ale go tak spakowałam, wycierałam go, ale to nic nie dało. W domu będę musiała rozłożyć namiot. O, widzę, że pani Krysia wyszła. Dobra, idę się z nią pożegnam do łazienki jeszcze i jadę. Także spakowałam to tam i to ile? Z 20 minut, pół godziny. O, pół godziny, bo ja tak właśnie wycierałam z tej wody, z tej wilgoci namiot. Ach, no dobra, trzeba się zbierać, jechać. Tu się wychodzi z domu, a tu naprzeciwko ma pani Krysia taką, jak to się nazywa? Maryjka, taka kapliczka przydrożna. O, na wsiach to dużo tych kapliczek w Polsce i one czasami są naprawdę super ładne, takie ciekawe. Dobra, na razie nie zakładam kasku. Mam w stronę Małkini. <laughs> Dosłownie jakieś 1,5 kilometra za tą wsią Ołtarze Gołacze jest taka wieś Zuzela przy drodze wojewódzkiej. I to jest wieś, w której się urodził kardynał Wyszyński. I tu przy głównej drodze jest takie małe muzeum, które ta wieś utrzymuje, gmina utrzymuje. Dzisiaj jest zamknięte, jak widzę. No i to była szkoła podstawowa, w której Wyszyński się uczył jako dziecko. No stąd jest, po prostu tu się urodził. Tu naprzeciwko jest kościół. Tam z tyłu, za tym muzeum jest cmentarz, widzę, jest dużo samochodów, ludzie stroją groby. No. Ja tu w tym muzeum już byłam z moim synem, jak myśmy tu byli 2 lata temu. Także myśmy to zwiedzili tam, no, zdjęcia są, pamiątki jakieś po kardynale Wyszyńskim.
No i tak, taka wioska, która tylko z tego jest znana. No dobra, jedziemy dalej. No już się robi taka szarówka jesienna. Ale już mam jakieś 10 kilometrów na stację do Małkini. Już niedaleko. Dojechałam na stację do Małkini, kupiłam bilet, za parę minut jest pociąg. W Ząbkach wysiadam na Warszawę Wileńską, Koleje Mazowieckie. No i jest 11 stopni, jest dużo zimniej i dużo chłodniej niż wczoraj i w ogóle zupełnie inny dzień niż wczoraj. Kończy się moja jednodobowa podróż. Złapałam katar przez to spanie w tych 6 stopniach w namiocie. I no w nocy się budziłam kilka razy, no ale nie było jakoś tak bardzo zimno. Wiem, że na pewno trzeba by było coś ciepłego jeszcze na stopy mieć. Tak, poza tym to mi było ciepło, tylko stopy muszę jakoś ochronić. Mogę w takiej temperaturze spać, no. I tyle.